Kukurydza Snowy również traktowana przez nas jak prawie wyhodowana przez Agrosimex, dlatego że jest to efekt również trzyletnich testów i obserwacji. Po trzech latach bardzo dobrych wyników naszych wewnętrznych zdecydowaliśmy się wprowadzić ją do oferty. Również odmiana pochodząca z mocnego niemieckiego programu hodowlanego, który wypuszcza szereg solidnych produktów. Mieszaniec trójliniowy, a co za tym idzie, większa elastyczność w doborze stanowiska w przypadku Snowy staje się jedną z najbardziej istotnych zalet. Snowy pokazuje doskonałe wyniki produkcyjne na ziarno, również na bardzo słabych, mało zasobnych stanowiskach. Co więcej, to jest niesamowicie istotne, jest to świetna odmiana, która doskonale broni się w warunkach dużych deficytów wody w trakcie okresu wegetacji. A więc ten plon jest wysoki i stabilny. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w badaniach Coboru Snowy w najlepszej lokalizacji uzyskał prawie siedemnaście ton z hektara suchego ziarna, a jest to odmiana O V O dwieście czterdzieści, czyli tak naprawdę z pogranicza grupy bardzo wczesnej i średnio wczesnej. Mamy produkt, który nadaje się na wszystkie stanowiska, mamy produkt, który pokazuje się z rewelacyjnej strony, jeżeli mówimy o produkcji ziarna, kolba piękna, dorodna, świetnie wykształcona. Mamy produkt, mamy rośliny wysokie, które pozwalają uzyskiwać dobre plony masy zielonej z wysoką zawartością ziarna, skrobi i bardzo dobrą energetycznością. Warto podkreślić jeszcze jedną rzecz. Jest to odmiana o jednym z najwyższych wczesnych wigorów. To tempo początkowego wzrostu jest rewelacyjne, czyli jeżeli mamy szukać odmiany do wczesnego siewu w zimne, nienagrzane gleby, Snowy jest doskonałym wyborem. Jeżeli mamy szukać odmiany, która ma trafić na gleby ciężkie, zlewne, Snowy jest doskonałym wyborem. Jeżeli mamy szukać odmiany, która trafia na gleby lekkie, mało zasobne, bardzo przepuszczalne, gdzie ta genetyka ma być nastawiona na wysoki plon, Snowy jest doskonałym wyborem. Snowy żadnego pola się nie boi. Dostępny w Agrosimex.